Cześć, witam Was. W tym odcinku pokażę Wam, jak ustawić sobie drukarkę pod walce oraz inne elementy, które potrzebujecie do budowy tego projektu. Ja używam drukarki firmy BambuLab i na tym przykładzie pokażę Wam moje ustawienia. Również na początku filmu chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają mnie za pomocą portalu Buy Coffee dwa i przypominam, że każdy, kto dokona wpłaty powyżej pięćdziesięciu złotych, w podziękowaniu ode mnie dostanie dostęp do wszystkich moich projektów, które są oraz które powstaną. Również chciałbym Was poprosić o wsparcie zrzutki, którą założyłem. Celem tej zrzutki jest powstanie fundacji mellifer kropka p l, która będzie w realny sposób wspierać polskich pszczelarzy oraz polski miód. Link do tej zrzutki znajdziecie w opisie. A teraz zapraszam do filmu. W pierwszej kolejności pokażę Wam, jak ustawić walce. Mam tutaj ustawione zero przecinek dwanaście milimetra, jeżeli chodzi o warstwy. W jakości nic nie zmieniłem. Struktura to jest tutaj zwiększona ilość obrysów ściany do czterech oraz gęstość wypełnienia mam pięćdziesiąt. pięćdziesiąt sześćdziesiąt powinno wystarczyć moim zdaniem. Oraz tutaj na dole zaznaczyłem opcję kombinacja wypełnienia. Teraz przechodzimy do opcji prędkość. Tutaj jedynie zmieniłem górną powierzchnię na osiemdziesiąt milimetrów. Jeżeli chodzi o podpory, to nie używam przy drukowaniu walc. I tutaj w opcjach inne ustawiłem szerokość brimu na dziesięć milimetrów oraz typ brimu na zewnętrzny oraz wewnętrzny. Dzięki temu bardzo dobrze nam przyklei się cały element do stołu i nie ma możliwości, aby się odkleił i będzie jakiś błędny wydruk. W tym momencie chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na skalowanie modelu. Nie wiem, czy ja mam źle ustawione drukarkę pod filament, ale ja musiałem to skalować na sto przecinek trzydzieści dziewięć procent. Dzięki temu uzyskuję druk, który idealnie pasuje na tą rurę F I sto aluminiową. Nie wiem, czy ma to związek z tym, że materiał pod wpływem ciepła się rozszerza, ale no musiałem takie coś zastosować. Najlepiej jak na początku zrobicie sobie taki wydruk dwadzieścia milimetrów, aby sprawdzić, czy ten element będzie Wam idealnie pasował na tą rurę aluminiową. Dodam tu jeszcze, że ten kawałek Wam się przyda później, jeżeli chodzi o nawier-, nawiercenie otworów do walc gładkich.
Jeżeli chodzi tutaj o ustawienie wydruku ramy, to wzorowałem się wydrukiem, który ostatnio robiłem, tej praski do gwintów mosiężnych. Naprawdę były to super ustawienia. Drukowałem w A S A i naprawdę jestem zadowolony z tego wydruku. Tutaj również musiałem zastosować skalowanie. Przy elementach ramy było to sto przecinek cztery, przy elementach, które są do łożysk, jest to sto jeden oraz elementy, które przechodzą do rury aluminiowej, mają sto przecinek osiemdziesiąt dwa procent. Przechodząc do parametrów druku, jest tego sporo, więc możecie sobie w dowolnym momencie zapauzować i skopiować je. Jeżeli chodzi o parametry wydruku zębatek, są one identyczne do parametrów ramy całej konstrukcji. Jednak musicie tu zwrócić uwagę, że skalowanie przy zębatkach jest równe sto procent. Bardzo dziękuję, że zobaczyliście ten film. Zapraszam do subskrypcji oraz dawania łapków w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę piszcie je w komentarzach. Pozdrawiam, cześć!